TALKSHOP. Angielski w biznesie. Odcinek trzeci. Idiomy. So, we're back to square one.
So we're back to square one.
So we're back to square one. So we're back to square one. Hi there, z tej strony Karolina. Wyobraź sobie sytuację. Wykonywaliście prototyp produktu. Po miesiącu pracy sprawdzacie, czy produkt działa. Okazuje się, że nie. Musicie to zrobić jeszcze raz. Mówisz na to: So, we're back to square one. Czyli jesteśmy z powrotem na pierwszym polu, w punkcie wyjścia. Jak w grze Monopoly. Jeśli trafisz na złe pole, gra cofnie cię do początku. I o to właśnie chodzi. A teraz posłuchaj, jak aktorzy używają tego wyrażenia w filmach. Pamiętaj, aby powtarzać na głos. No więc wracam do punktu wyjścia.
Well, I'm back to square one.
Well, I'm back to square one.
Well, I'm back to square one.
Nagle jestem znowu w punkcie wyjścia.
All of a sudden, I'm back to square one.
All of a sudden I'm back to square one.
All of a sudden, I'm back to square one.
Bez tej fretki, tego zwierzątka, wracamy do punktu wyjścia.
Without that ferret, we're back to square one.
Without that ferret, we're back to square one.
Without that ferret, we're back to square one.
Cóż, powrót do punktu wyjścia to wielkie zwycięstwo.
Well, back to square one is a major victory in this.
Well, back to square one is a major victory in this.
Well, back to square one is a major victory in this.
I bonus z House of Cards. Nie znoszę powrotu do punktu wyjścia.
I cannot abide falling back to square one.
I cannot abide falling back to square one.
I cannot abide falling back to square one.
A teraz sprawdźmy, ile pamiętasz. Jak powiesz? Cóż, wracamy do początku. Well, we're back to square one. Znowu jestem w punkcie wyjścia. I'm back to square one again. Jeśli to nie zadziała, wracamy do punktu wyjścia.
If this doesn't work, we're back to square one. No, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało. A jeśli chcesz ze mną porozmawiać po angielsku, wiesz, gdzie mnie znaleźć. Na asapwaw.pl. Till the next time. Cheers!